Rada Ministrów przyjęła projekt zmian w ustawie Karta Nauczyciela przedłożony przez minister edukacji Barbarę Nowacką, który ma wejść w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Nowe przepisy zwiększają nagrody jubileuszowe dla nauczycieli za czterdzieści lat pracy z dwustu pięćdziesięciu do trzystu procent wynagrodzenia. Wprowadzona zostaje nowa nagroda związana ze stażem pracy przy tablicy. Za czterdzieści pięć lat nauczania dzieci w szkole nauczyciele otrzymają do czterystu procent wynagrodzenia. Z tej propozycji kpią sami nauczyciele, którzy wskazują, że rozpoczynając pracę po studiach ma się dwadzieścia pięć lat, a nagrodę otrzymają w wieku lat siedemdziesięciu. Oczywiście, jeśli wcześniej nie przejdą na emeryturę. Reforma zawiera też słuszne zmiany. Podwyższone zostaną także odprawy emerytalno-rentowe, na przykład po dziesięciu latach pracy do dwumiesięcznego wynagrodzenia. Nauczyciele z mniej niż rokiem do emerytury zyskają prawo do urlopu dla poratowania zdrowia. Skrócony został okres zatrudnienia na czas określony dla początkujących nauczycieli z dwóch lat do roku, a godziny zastępstw będą ograniczone w czasie zajęć obowiązkowych. Zmiany mają poprawić warunki pracy i płace, ale Solidarność krytykuje możliwość zatrudniania pedagogów na umowach śmieciowych w niepublicznych placówkach.